Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Co słychać u? No ale zaraz, Kuba, dlaczego znowu jesteś w dziczy i nagrywasz w jakimś dziwnym miejscu? No bo kochani, w dalszym ciągu nagrywam dla was specjal i prawda jest taka, że jak ten specjal za 2 tygodnie wyjdzie, to nie uwierzycie, ile zdołałem pająków nagrać. Naprawdę serio wyszło wypas, a jeśli jesteście ciekawi, gdzie jestem i jakie pająki już do tej pory znalazłem, to koniecznie wbijcie na Instagram Ptaszniki Zająca, bo tam jest mega dużo różnych story i chyba nigdy na żadnym wyjeździe aż tylu pająków nie nagrałem na story na Instagram. Więc koniecznie tam wbijcie, żeby przekonać się na własne oczy, a tymczasem chciałbym was zaprosić do oglądania Co słychać u, ale jednak zanim powiem, że zabieramy się do roboty, chciałbym was jedynie poprosić o łapeczkę w górę, jak film się spodoba, i o kliknięcie suba, jak jeszcze tego nie zrobiliście. To tyle, a teraz zabieramy się do roboty.
No dobra, kochani, od czego by tu zacząć dzisiejszy odcinek? Może od aktualizacji bąbelków, bo pewnie jesteście ciekawi, co tam się u nich zmieniło. No więc słuchajcie, niewiele. Nic się nie zmieniło na plus, natomiast najważniejsze, że nic się nie zmieniło na minus. Jak widzimy, bąbelki są w identycznym stanie jak ostatnio. Nie ściemniały, ale najważniejsze, że żaden z nich tutaj nie zgnił na przykład, więc te wszystkie młode, które ostatnio rozwaliłem, to się okazało, że to były wszystkie, bo gdyby jeszcze gdzieś tutaj się czaiło jakieś rozwalone młode, to ono by już zostało po prostu częściowo rozłożone. A tymczasem widzimy, że wszystkie jajeczka są napuchnięte, nóżki wystają, więc tu jest wszystko git. Bardzo mnie cieszy ten postęp sytuacji, natomiast podejrzewam, że to będzie trwało i trwało, słuchajcie, jeszcze z miesiąc, zanim zobaczymy L1. No ale najważniejsze, że jest tutaj trochę tych młodziaków i wszystko wskazuje na to, że będzie dobrze. Co następnie? A może jak jesteśmy przy młodziakach, to pokażę Wam coś, czym Wam się nie chwaliłem. Co to za biała kula? Tu jest pajączek, o którym Wam nie mówiłem, bo go dostałem ostatnio od Gadziora, jak się przeprowadzał z lokalu do lokalu. I mamy tutaj dorosłą samicę steatody, czyli takiej fałszywej wdowy, której jesteśmy w stanie w naszym kraju czasem na przykład pod jakimś meblem wyłapać. No i zobaczcie, co się wydarzyło. To jest świeży kokon. Ten kokon ma już z 2 tygodnie, jak nic. Jest też pająk, więc myślę, że sobie go nakarmimy, bo ja jej nie karmiłem po pierwszym kokonie, więc podejrzewam, że raczej na 100% ona jakąś ofiarę chwyci. To możemy się zbliżyć od razu i zrobić fajne makro tego strasznie wyglądającego pająka. Dobra, jesteśmy względnie blisko, natomiast nie wiem, jak nam się uda wywabić pająka. Możemy sprawdzić, czy jest głodny, delikatnie szturchając gdzieś tutaj pajęczynę nad kokonem. O, jaka twarda pajęczyna, nie uwierzycie. Chyba, słuchajcie, ona nie jest głodna, w sensie nie tak na wizji. Ja jej oczywiście tutaj wrzucę świerszczyka. Oh shit, sami spójrzcie. Kto się boi takich pająków, ręka w górę. Jak coś, to ja właśnie podnoszę rękę w górę, bo również takich pająków się mega boję, no.
One wyglądają bardzo złowrogo, no i też są kuzynkami czarnych wdów. Oczywiście jad nie zagraża w żadnym stopniu życiu człowieka, ale z tego, co słyszałem, to ukąszenie jest bolesne, jak coś, więc warto mieć to na względzie, że jak zobaczymy taką steatodę gdzieś, nie wiem, za szafką, czy może gdzieś w piwnicy, no to wzięcie na rękę może się skończyć rzeczywiście ukąszeniem, ale to nie jest potwierdzone info, tak tylko słyszałem. Ja natomiast nigdy ich nie biorę na rękę, no bo przecież zobaczcie, to jest 10 razy bardziej straszne od ptasznika. Czarny, złowrogi pająk z chudymi nogami i świecącymi oczami. Także steatoda wygląda tak, a jeśli chodzi o kokon, który ten będzie najszybciej, on będzie, podejrzewam, no myślę, że już lada moment będzie wychodził, to po prostu jak zobaczę pierwszy dzień, kiedy już młode się ulatniają, to wtedy oczywiście Wam to nagram. Zobaczymy małe, kochane pajączki, tego wielkiego, złowrogiego, czarnego. Zobaczcie w ogóle, jaki ma wypruty odwłok po tych dwóch kokonach. No, tak to jest. Dobra, lecimy dalej. A teraz, kochani, przyszedł moment pożegnania, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie ten pojemniczek. Na pewno pamiętacie to gniazdo, które tutaj jest. Klapeczka, która oczywiście należy do seladonii. No i słuchajcie, ja cały czas myślałem, że mam samiczkę, bo tak mi Skowron mówił, że w sumie takiej wielkości to już raczej jest samiczka. A tu tak się miło złożyło, że tydzień temu samiczka przeszła wylinkę, no i jest nią samiec. No niestety, kochani, tak się zdarza na hodowlach. Tym bardziej, że ja też nie sprawdzałem tak stricte płci temu pająkowi z wylinki ani z podwozia, więc to były tylko moje domysły, że jest to samiczka. Niestety okazały się one nieprawdziwe. O grubo, co za kolory, czy wy to widzicie? Jasny gwint, ale wygląda skubany przepięknie z bliska. Wow! Dobra, szturchnijmy go. Pokaż się. Ale żeś jest piękny. O niech cię. Pokaż się bardziej. Wow. Co mnie dziwi, że totalnie zmienił ten samiec swoje ubarwienie przy ostatniej wylince, bo zobaczcie, że wcześniej seladonia miała takie mocno niebieskie nogi, a teraz te jego nogi to są, jakie są? Takie turkusowe, nie? Czuć zieleń w tych nogach na pewno. No i kurczę, niestety moja dwuletnia przygoda z tym samcem dobiega końca właśnie dziś, ponieważ zostanie on po tej aktualizacji zapakowany i wysłany do nowego właściciela. Cena samca? No, poszedł za 650 zł. To jest taka w miarę regularna obecnie cena tego samca. Zobaczcie, co jest śmieszne, że pająk kupiony 2 lata temu za 1000 zł jako L1, później przez 2 lata przeze mnie hodowany, cały czas, wiecie, doglądany i tak dalej. Po tych 2 latach uzyskuje wartość 600 zł. Niech to szlag. Ale z drugiej strony, gdyby to była samica, no to około 3000 z tego, co kojarzę. No ale niestety samicy nie mam, nie wiem, co teraz zrobić. Wydaje mi się, że po prostu kupię parę małych L1 i trzeba będzie od nowa zacząć całą historię. A trwała długo, strasznie powoli rosła ta seladonia. Kurczę, no.
No nic, tak się zdarza. Dobra, zobaczyliśmy go ostatni raz. Następna aktualizacja z seladonią będzie wtedy, kiedy kupię młodziaki, więc trzymajcie kciuki, żeby ich było dużo. <laughs> Dobra, lecimy dalej. No dobrze, w takim razie przyszła pora na coś, co podejrzewam interesuje bardzo wielu z Was, mianowicie grupóweczka Poecilotheria jaka? Regalis, sztuk 48. Co się zmieniło od ostatniego razu? No sami spójrzcie. Całkowicie dół został zapajęczynowany. Tutaj bok również no, jest mocno zapajęczynowany. Zobaczcie, do góry również wszędzie jakieś tam ślady pajęczyny występują. Jak sobie go obrócimy jeszcze całkowicie do tyłu, no to naszym oczom jawi się widok, który tak naprawdę jest ciężko zinterpretować, bo zobaczcie, każdy pająk zrobi trochę kupy, każdy zrobi trochę pajęczyny, no i jest coś takiego. No a one są tutaj dopiero 2 tygodnie, nie? Jeśli chodzi o stan przedniej szyby, jeśli chodzi o obsranie, no to wygląda on tak. Mocno nasrały przez te 2 tygodnie, ale w sumie nie ma się co dziwić, no nie? Widziałem w ogóle tutaj z przodu, tylko czekajcie, poprawimy światło. I zobaczcie w ogóle, ile pająków zdążyło wylinieć przez ten krótki okres czasu. Z racji, że jest ich tu prawie 50, no to podejrzewam, że każdego dnia jakiś pająk linieje. Tu mamy wylinkę. Zobaczcie, tu też jest wylinka. Tu widzę jakieś resztki wylinki. Wszędzie coś leży, ale dobra, możemy zrobić tak, że na początku ja im tutaj troszkę spryskam. Mam nadzieję, że nie zaczną wybiegać na zewnątrz. Psikam od tyłu najpierw. Teraz od przodu. No tak naprawdę wiele się tu nie zmieniło. Jak widzimy, jedna na widoku sobie siedzi i nic nie robi. Ale podejrzewam, że wszystkie zaczęły teraz pić. Obróćmy. Ło, tu jest hardcore, patrzcie. Normalnie ciężko jest. Patrzcie, jak tu jest zgnieciony odwłok. Czy wy to widzicie? Ten pająk ma ewidentnie spłaszczony odwłok, tak się wcisnął. Kurde, mam nadzieję, że nic jej nie będzie. Masakra, koniec świata. No tu jest grubo, słuchajcie, naprawdę. Tu jest grubo, ale... A, dobra, widzimy, że pająki piją sobie teraz. No woda jest bardzo istotna dla każdego żywego stworzenia, więc jak najbardziej pijcie sobie, a ja wam zaraz tutaj wrzucę dużo jedzenia. No rozruszały się trochę dziewczęta tutaj, ewidentnie. Niemałe poruszenie w gnieździe wystąpiło. Dajemy im jeść, co? Nie wiem, co z tego wyjdzie i jak to nagramy, bo tu strasznie ciężko jest, słuchajcie, się skupić na jednym obiekcie, no bo tych obiektów jest prawie 50. Wydaje mi się, że musimy to nagrywać tak, że teraz widzicie tył terrarium, no i ja teraz tutaj wrzucę po prostu tyle świerszczy, ile się da. Tak myślę, że inaczej się to nie uda, bo z przodu po prostu nie ma pająków teraz, wiecie? O, uchyliłem trochę pojemniczek. O, i chyba zaczyna się akcja, słuchajcie, wśród pająków. Przynajmniej tu z przodu jakiś jeden złapał ofiarę.
No i co? Co tu się dzieje? No widzimy, że jedna już u góry złapała, druga na prawo po prostu sobie wisi. No ewidentnie każda z poe się rusza teraz, ale ruszają się też dlatego, że po prostu większość z nich sobie pije. Tutaj mamy niesamowicie jaskrawe i piękne przednie odnóże od spodu. Wow, to chyba liniała niedawno, bo słuchajcie, chyba nigdy nie widziałem tak jaskrawego i soczystego żółtego. No jak widzimy tutaj z przodu u góry, o właśnie chwyciło. <laughs> Widzimy, że z przodu u góry dość dużo świerszczy sobie siedzi na korku i czeka na stracenie.
No zobaczcie, tutaj jest atak jeden, tu jest atak drugi. No ewidentnie zaczynają się rzucać. A ty, moja droga, to nie możesz łapać więcej niż jeden. To był przydział. Jeden na pająka. Tutaj z tyłu na razie dość stabilnie, nic nie jest jedzone. O, zobaczcie, kolejną złapałem na jedzeniu. Ewidentnie. No tutaj mamy kolejną szczęśliwą panią, która sobie tworzy dywanik pod jedzenie.
No i tyle, jeśli chodzi o aktualizację tych pajączków. Jak widzicie, mają się dobrze. Nie nasyfiły aż tak znowu przez te 2 tygodnie, ale je głodziłem i nie jadły w ogóle. To jest pierwszy ich posiłek u mnie, więc teraz to skoczogonki no, będą miały co robić na pewno i będą miały co jeść. Następny w kolejce do pokazania jest Orpanakes philippinus, który jest jeszcze bardziej pomarańczowy niż Murinus. Jest to ptasznik równie silnie jadowity, aczkolwiek pochodzący z innego kontynentu, bo tutaj są Filipiny, a u Murinusa to jest Tanzania. Natomiast tylko zobaczcie, jakie to jest piękne. Ojeju. Wrzucimy mu świerszczyka. Pokazuję Wam go, bo korzystam z okazji, że jest na zewnątrz. Często się zdarza, że ten pająk niestety jest ukryty. Dobra, próbujemy. O, no widzicie. Cyk fuch, że się tak wyrażę. No zobaczcie, czyż nie jest piękna ta pomarańczka? Postaram się go delikatnie przesunąć, może to się uda. Nie chciałbym po prostu, żeby się ukrył do kryjówki. O, patrzcie, jaki on jest w ogóle, jak to nazwać? On jest aksamitnie pomarańczowy, nie uważacie? Szybkie ujęcie od boku. Dobra, moi drodzy, przechodzimy dalej. A czy ten pojemnik jest Państwu znany? No oczywiście, że jest znany. Siedzi w nim larwa Herkulesa. No i słuchajcie, ja Wam powiem tak, ja się nie nadaję do takich pędraków i stwierdzam to tutaj ogólnie na forum, żeby nie było niedomówień. I larwa jeszcze żyje, ale nic się u niej nie zmienia. W związku z tym, kochani, ja nie będę jej wyciągał, żeby jej nie stresować. Zbliżmy się do niej tak, jak leży.
Jak widzimy, larwa jest, na dodatek nie widać na niej roztoczy, ponieważ dzięki mnie te roztocza zniknęły. Nie wiem, czy to przez to, że mechanicznie starałem się usuwać, czy też przez to, że tutaj jakby przez 3 tygodnie codziennie wkładałem nowe ziarenko karmy psiej i codziennie je wyciągałem, żeby nie zdążyło napleśnieć, bo dowiedziałem się, że roztocza lubią żerować na karmie psiej. No i słuchajcie, w ten sposób udało się zrobić tak, że ta larwa
Nie ma roztoczy, natomiast w dalszym ciągu nie rośnie i ja po prostu się boję, że ona u mnie umrze i podejrzewam, że jest to nieuniknione. W związku z tym, kochani, ogłaszam konkurs na tą właśnie larwę. Ale to nie będzie tak, że konkurs będzie na zasadzie losowania i ona trafi do randomowej osoby. Musicie napisać komentarz pod tym filmem, w którym przekonacie mnie, że jesteście odpowiednimi osobami, które w odpowiedni sposób zaopiekują się tą oto larwą. Więc nie ma losowania. Ja po prostu mechanicznie sam wybiorę komentarz, który stwierdzę, że rzeczywiście dobra, ta osoba się zna, więc jeśli ktoś tak jak ja nie za bardzo ma pojęcie na temat tych larw, to raczej mu się nie uda wygrać w konkursie, ponieważ, tak jak mówię, napiszcie komentarz, zachęćcie mnie, zareklamujcie siebie i swoją wiedzę i ja na filmie w przyszłą sobotę wyłonię zwycięzcę, także czas start, zapraszam do zabawy, a teraz przechodzimy dalej. Zgadywanek ciąg dalszy. Pamiętacie, co siedzi w tej tubie, która już wygląda, jakby lata świetności miała za sobą? Dam wam chwilę na zastanowienie. No i napiszcie w komentarzu, kto zgadł. Tutaj siedzi moja amblypyga z Wietnamu. Wyliniała raz od ostatniej aktualizacji, no i muszę wam ją pokazać. Proszę bardzo. Oto nasze dziwne stworzenie, które należy do rzędu tempo odwłokowców. No i jak widzimy, wygląda strasznie, ale nawet nie dysponuje jadem. Żadnym jadem, nawet tym słabym. Są to totalnie niejadowite stawonogi. No i są piękne. Ja, słuchajcie, jak ją znalazłem w Wietnamie, to miała długość z odnóżami karapaksu. Naprawdę, była taka malutka. W sensie, zobaczcie, że teraz przy moim palcu też jest naprawdę mikro, ale była po prostu 4 razy mniejsza. Nie wiem, ile razy już u mnie wyliniała. Mam ją ponad 2 lata, więc podejrzewam, że być może to jest po prostu dość mały gatunek, który już większy nie będzie. A może też jest na przykład malutki dlatego, że jest to samiec, który jest mniejszy od samicy. Ciężko powiedzieć, słuchajcie, bo ja w ogóle się nie znam na amblypygach, ale tą ubóstwiam. W sensie uwielbiam ją, naprawdę. Pamiętam doskonale jakby całą historię z nią związaną, jak do mnie trafiła i to naprawdę przywołuje fajne wspomnienia. Dobra, moi drodzy, zobaczyli amblypygę, to lecimy dalej. A ten pojemnik jaką bestię skrywa? No więc tutaj, słuchajcie, jest Pamphobeteus, którego nie podpisałem na pojemniku, więc nie pamiętam, co to za Pamphobeteus, ale jest świeżo po wylince. Sami zobaczcie. Będzie potrzebował on nowego terrarium, natomiast tutaj jest wylinka. Jeśli ona jest wilgotna, to może udałoby się sprawdzić płeć, bo niestety nie wiem, co to za płeć. Uuu, pająk się denerwuje. Spokojnie, spokojnie. Ja sobie tylko wezmę twoją wylinkę. Jaki ty jesteś ładny i rudy. Czy my coś tutaj w ogóle zobaczymy? No więc słuchajcie, kurczę, patrzę tutaj do wylinki, no i nie widzę spermateki samicy. To znaczy, że mamy samca. O niech to. A taki jest ładny i taki rudawy jakby. Czekajcie, pokażę wam go z bliska. Jak to nazwać? Takie intensywnie rude miejsca, nie? Takie strasznie intensywnie rude. Wow. Ojej, jaki ty jesteś piękny. O mamo, jakie kolory masz. Tylko że jesteś samcem, cholera.
Ale szkoda. Ale mogłem się też pomylić, bo ta wylinka była troszkę, że tak powiem, zgnieciona w miejscu, gdzie ta spermateka występuje u pająka. No ale dobra, chciałem wam go pokazać. Jest przepiękny, nie? O niechcie, samcu. Ale okej, odpoczywaj po wylince. Jedyne co mogę zrobić, to dać ci się jeszcze napić, bo pewnie pić się chce. Ło, widzieliście, co tu się stało w powietrzu? Patrzcie, to są włoski wszystko. Ale żem se mocno teraz biurko zawłoskował. Ło, kurde. Wszędzie włoski, ale niedobrze. O kurczę, dobra. Zakrywamy go, bo on jeszcze nie stwardniał na bank. Myślę, że potrzebuje jeszcze, no nie wiem, z 4 dni chociaż, żeby stwardnieć i dostać jeść. A tutaj na przykład mamy świeżo wyliniałą samicę Poecilotheria miranda. Ona wyliniała dosłownie 3 dni temu, więc jeszcze nawet jej nie karmiłem. Dostała tylko picie, no bo jak wiadomo, pająki przy wylince tracą dużo wody z organizmu, więc jak widzimy, że pająk wyliniał, to trzeba mu dać pić, żeby się dobrze czuł. No i słuchajcie, w ogóle beka jest z tym pająkiem taka, że ja od 2 lat chcę go rozmnożyć i już mi 2 razy wyliniała po kopulacjach. Także ja coś ewidentnie robię źle. Nie wiem, co robię źle, ale za cholerę nie wiem, gdzie jest, wiecie, ten klucz do rozmnożenia Poecilotheria miranda. Po prostu nie mam pojęcia, ale jest przepiękna i zobaczcie, jakie ma ogromne chelicery. Takie masywne, no nie? Coś pięknego.
I to już wszystkie pająki, które dla Was dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że zostawicie łapeczkę w górę i suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. To tyle, jeśli chodzi o dziś. My zobaczymy się już w środę, jak wrócę do Polski i myślę, że film będzie dość ciekawy. Znaczy, na pewno będzie ciekawy, ale dlaczego będzie ciekawy, to niestety nie mogę Wam powiedzieć, bo bym za dużo zdradził. Dobra, to tyle. Trzymajcie się i miłego weekendu. Hej!